Siemano wam wszystkim, tutaj Popław w kolejnym unboxingu. Tym razem jest <coughs> kolejny unboxing słuchawek. Oto one. Są to Blody Gaming G437, o ile się nie mylę. I kupiłem je, ponieważ moje poprzednie słuchawki, których unboxing był 5 miesięcy temu, 6 można by powiedzieć, są w naprawie, a że przez ponad 3 do 5 tygodni mogę ich nie mieć, to nagrywanie bez słuchawek no wydaje mi się takim dosyć hardkorowym pomysłem, sposobem, więc pomyślałem, że kupię sobie coś nowego, a tamte kiedy dostanę z powrotem, będę używał albo do komputera, albo do telefonu. Czemu by nie? Zawsze chciałem mieć dwa komplety, bo jeden do tego, drugi do tego. A teraz jest taka możliwość. Te są też na pałąku z takim posrebrzonym mikrofonem. Są srebrne. Pałąk jest podwójny, tak jak w tamtych. I mają ściągany. Mogę sobie dzięki temu tutaj złapać i poprawić. A do tego świecą się w 7 kolorach. Więc kiedy je podłączycie, świecą się w kolorze, a tu jest do nich kabel. Jest on dosyć gruby, <coughs> bo tamten był pleciony jakby ze swetra, z takiego materiału. Jak leżały długo na biurku i się coś plątały, to ta nitka się rywała. A tutaj jest to tak zabezpieczone, tu można by powiedzieć, że nawet przed kotem, więc no i jest długi kabel i na końcu Jest bolec, który jest po pierwsze jako ciężarek <clears throat> do tego, żeby ich nie wyrwać, znaczy nie wyrwać USB z USB z komputera. I poza tym to miało jeszcze jedną funkcję, tylko mi teraz to wypadło z głowy. I kosztowały mnie 109 zł, ale miałbym jeszcze rabat minus 18, bo tam kupowaliśmy jeszcze jedną rzecz, ale nie dostałem tego rabatu, więc w sumie za nie bym zapłacił 80, 92 zł, ale bez rabatu. No mówi się trudno, żyje się dalej. Mam nadzieję, że będą się sprawować dobrze, będą się sprawować dłużej. Pudełka wam nie pokażę, bo pudełka już nie mam, ale jak piszecie sobie nazwę, którą będziecie mieli w tytule, <coughs> to wyskoczą wam te słuchawki i też wyskoczą wam całe specyfikacje. Jak na razie jestem zadowolony, używam ich godzinę, może dwie, ale ogólnie z firmy Blody jestem zadowolony, jak wiecie, bo u mnie firma Blody na kanale zajmuje specjalne miejsce, bo mam drugi komplet słuchawek, myszkę, podkładkę, więc pomyślałem, że zrobię też unboxing słuchawek i co mi się jeszcze w nich podoba, to kolor. Jest taki srebrno-szary, o, kabel mi tu. Jest taki srebrno-szary, więc naprawdę mi się podoba. A jeśli wy mieliście kiedykolwiek do czynienia z firmą Blody, to dajcie znać w komentarzu. Może też wiecie, dlaczego jak <coughs> podłączyłem je do komputera i chciałem zadzwonić na Instagramie, to komputer stwierdził po podłączeniu tych słuchawek, że kamerka, którą mam osobno, Nie może się połączyć ani na Facebooku, ani na YouTubie, ani na jeszcze jednej stronie. Więc jak wiecie, dlaczego się tak stało, jak je odłączę, to nadal tej kamerki nie ma, ale no nie wiem dlaczego. Jak macie jakiś pomysł, sugestie, to dajcie znać <clears throat> w komentarzu. <clears throat> Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. See ya.